No witam ponownie. Mamy pewne problemy, być może dlatego, że tak gorąco, czterdzieści stopni w cieniu, no teraz może troszeczkę chłodniej, a więc jest problem z transmisją przez fanpage'a, a więc tutaj witamy wszystkich na YouTubie. Mam nadzieję, że tam macie Państwo już informacje odnośnie kliknięcia w link odpowiedni, tak żeby, żebyśmy mogli kontynuować i dokończyć naszą transmisję poprzez YouTube. Mam nadzieję, że wszystko gra, tak? Powiedzmy, że tak, no troszeczkę tak po omacku, no teraz niby zdalne nauczanie to, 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 to coś, co, co ma miejsce, z czym musimy się mordować wszyscy, przynajmniej ci, którzy ma, mają dzieci, chociaż ja też w momencie, kiedy pracuję na, na, na uczelni, to też kilka zajęć poprzez zdalne, zdalne nauczanie też prowadziłem. Nie, no muszę tutaj potwierdzić, czy mam, czy rzeczywiście Państwo mnie widzicie, bo nie wiem, czy na YouTubie można potwierdzić, że wszystko jest ok, czy może ktoś wrzucić jakiś komentarz, tak żebym wiedział, że, że Państwo mnie słyszycie.
Czekamy.
Poczekamy jeszcze chwilkę. Nie wiem, czy Państwo mnie widzicie i słyszycie. Ciężko to teraz zweryfikować. A taka dobra informacja o, dotycząca.
Telefonu Facebook.
Aha.
Jest okej.
Tak? Dobrze. Jeszcze raz przepraszam za te problemy techniczne, no ale życie, życie i jak to ja zawsze mówię, aby tylko takie problemy były w życiu, to myślę, że byłoby bardzo dobrze. Skoro mam potwierdzenie, że Państwo mnie widzicie i słyszycie na YouTubie, przynajmniej mam taką nadzieję, spróbuję dokończyć to nasze spotkanie. A więc kwestie związane z mieszkalnictwem. Tutaj obserwuję techników, tak, informatyków, a więc jest wszystko powiedzmy w porządku. A więc nasze mieszkalnictwo, tak jak Państwo wiecie, no ceny są niewyobrażalnie duże, no ale to wynika z tego, że przez długi, długi czas, no, no niestety to mieszkalnictwo rozwijało się w bardzo wąskim zakresie. Może nie będę mówił dlaczego, pewnie się Państwo domyślają, bo jeżeli, no nic, może nie będę jakby kontynuował tego tematu, żeby nie było żadnych podtekstów, ale teraz zaczynamy naprawdę mocno działać. Tak jak wspomniałem, osiedle Nikutowo, na którym tak naprawdę kilka razy do roku stał tylko cyrk i około dwudziestu hektarów ziemi leżało odłogiem, realnie nic tam nie mogło powstać i nic nie powstawało. Zmieniamy plan, zmieniamy plan zagospodarowania przestrzennego. Myślę, że do końca roku, może na przełomie roku uda się nam go uchwalić. No i w planie naprawdę, jak Państwo to zobaczycie, mam nadzieję, że będziecie zachwyceni, bo plan będzie przewidywał możliwość budynków wielorodzinnych, budynków jednorodzinnych. Jest też zaplanowane miejsce pod przedszkole ze żłobkiem, pod sklep wielkopowierzchniowy, a więc tam naprawdę w bliskim W bliskiej odległości od jeziora Czos. Rzeczywiście myślę, że przyszłościowo może powstać piękne osiedle, ale to jeszcze nic. Wyobraźcie sobie Państwo, że na osiedlu mazurskim, tak jak Państwo wiecie, no jest dużo terenów pod budownictwo wielorodzinne, ale do tej pory niewykorzystanych w takim zakresie, w jakim można byłoby zaspokoić potrzeby mieszkańców, którzy szukają tanich mieszkań. Podpisaliśmy porozumienie z Krajowym Zasobem Nieruchomości. Z porozumienia tego wynika to, że miasto Mrągowo stanie się właścicielem co najmniej czterech hektarów ziemi z gotowym planem zagospodarowania przestrzennego i myślę, że w ciągu najbliższego roku zauważycie Państwo już, że zaczynamy w cudzysłowie wychodzić z ziemi. Jest perspektywa budowy natychmiast trzech budynków wielorodzinnych. Dodatkowo T B S, to jest zdumiewające, że jednak można, który przez kilkanaście lat nie wybudował ani jednego obiektu, a w końcu Towarzystwo Budownictwa Społecznego, tylko słowo budownictwa gdzieś zniknęło poprzednim włodarzom i realnie budownictwo nie istniało. Okazuje się, że T P S w ciągu kilku miesięcy ma już e, propozycję działki, na której będzie mógł także wybudować budynek wielorodzinny. I zarówno ten budynek wielorodzinny wybudowany przez T B S, jak i te budynki wybudowane na ziemi, która już niedługo stanie się naszą własnością, będą jakby skierowane dla, do osób, które właśnie nie mają zdolności kredytowej, a więc do osób, które płacą duże czynsze za mieszkania, które zajmują, a tak naprawdę nie mają perspektywy stania się właścicielami tych mieszkań. My idziemy tutaj mocno do przodu i myślę, że w szybkim czasie, myślę, że czas, że warto poczekać na te mieszkania, bo niektórzy, którzy nie poczekają, brzydko mówiąc, tak jak ja często używam takich dziwnych słów, tak, będą sobie pluć w brodę, że mogli dokonać, mogli stać się posiadaczami mieszkań, które będą mogli wykupić nawet już po pięciu latach, a na sto procent już po co najmniej piętnastu latach funkcjonowania w tych mieszkaniach, bo to będą mieszkania z możliwością dojścia do własności. Wszystko będzie właśnie zależało od osób zajmujących te mieszkania. I na pewno ceny, ceny będą dużo, dużo niższe, bo wyobrażacie sobie Państwo sytuację, że powstają trzy czy cztery budynki wielorodzinne, a więc wiadomo, wtedy inaczej się kształtuje i podaż, i popyt, i w końcu będziemy mieli normalne ceny w Mrągowie. Ktoś powie, dlaczego tak późno, panie burmistrzu? No tak, ale sami Państwo wiecie, że ten proces jakby wchodzenia na tą drogę rozwoju, nie tylko takiego, jeżeli chodzi o urząd i inwestycje, ale także jakby mieszkańcy mogli tutaj czuć się jakby bezpiecznie w naszym mieście i móc się rozwijać, no to jednak jest proces. Ja jestem półtora roku I tak naprawdę myślę, że to, co udało się do tej pory, to, to już jest bardzo szybko, a człowiek to jest normalne, że no chciałby, żeby to było natychmiast, tak? Brakuje mieszkań komunalnych, właśnie brakuje mieszkań tych, które są dla tych osób, które nie mają zdolności kredytowej. To już będzie, tak? A więc to też nie jest pusta obietnica, być może moi przeciwnicy teraz się dziwnie uśmiechają, mówią tak, tak, no ale okazuje się, że to, co mówiłem do tej pory, wszystko się spełnia i te inwestycje, które są realizowane, są potwierdzeniem tego, że jednak ten Bułajewski chyba nie jest złym burmistrzem i rzeczywiście stara się jak może. I ktoś, kto mnie zna albo kilka razy ze mną porozmawiał, to widzi, że się nie oszczędzam i faktycznie po te kilkanaście godzin dziennie poświęcam się dla tego miasta i nie za jakieś ogromne pieniądze, bo dla ciekawych, dla osób, które byłyby ciekawe, ile ten burmistrz zarabia, prawda? Burmistrz zarabia siedem tysięcy trzysta, siedem tysięcy czterysta złotych na rękę. Oczywiście ktoś powie, że to bardzo duże pieniądze, ale to są dużo, dużo mniejsze pieniądze niż te, które burmistrz poprzednia zarabiała. A więc myślę, że jak przeliczymy to na godziny, to ta stawka godzinowa nie jest, nie jest duża. Za ponoszenie pełnej odpowiedzialności za miasto, za stu, ponad studzwudziestomilionowy budżet, to wynagrodzenie nie jest jakieś ogromne. A więc chyba nikt nie ma wątpliwości, że nie jestem tutaj dla pieniędzy. Zresztą gdyby ktoś porównał moje oświadczenie majątkowe przed objęciem funkcji burmistrza, to by zobaczył, że, no, że tak naprawdę nie był to skok na kasę. Naprawdę staram się jak mogę, żeby, żeby to wszystko szło do przodu. I tak jak powtórzę, króciuteńko, komunikacja miejska, naprawdę wchodzimy na inny poziom. Z bardzo ciężkiej sytuacji wychodzimy i mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni. I na pewno od strony prawnej to możecie mi Państwo wierzyć, ta umowa będzie zabezpieczała miasto w lepszy sposób. Kolej, no tutaj po, myślę, że też nie ma nikt żadnych wątpliwości, że to ogromny sukces na chwilę obecną, bo ja nie jestem w stanie przewidzieć oczywiście przyszłości, co wydarzy się za rok czy za dwa lata, ale naprawdę udało się bardzo dużo. Kolektory deszczowe, widzicie Państwo, że te wszystkie hejterskie teksty, które były w internecie, były stuprocentowym kłamstwem i chęcią jakby zdyskredytowania mojej osoby. Nie wiem dlaczego, bo ja um, lubię ludzi tak naprawdę i tutaj cały czas jestem gotowy do współpracy nawet z osobami, którym, którzy mnie, mi źle życzą, a tak naprawdę źle życzą dla miasta, bo e, ja sobie poradzę, ale walczę o to miasto jak tylko mogę. Inwestycje mieszkaniowe, sami Państwo zauważyli, w końcu w mieście zaczyna się coś dziać, w końcu zmieniamy, zmieniamy plany zagospodarowania przestrzennego po to, by tych mieszkań powstawało więcej i żeby one były tańsze, bo o to przecież chodzi. No i ostatnia Kwestia, którą chciałbym bardzo króciutko poruszyć, która też była w moim programie takim przedwyborczym, który był bardzo ambitny. Okazuje się, że jeszcze rok i realnie może nie wszystko zrealizujemy, ale prawie wszystko rozpoczniemy. I okazuje się, że te moje słynne słowo można się sprawdza, że jednak można. Kwestie uzdrowiskowe, tak? Tak jak niektórzy z przymrużeniem oka patrzyli na te pomysły, no jak uzdrowisko w Mrągowie, to głupi pomysł. Okazuje się, proszę Państwa, samorząd województwa warmińsko-mazurskiego poprzez Warmińsko-Mazurską Agencję Rozwoju Regionalnego skonstruował czwartą specjalizację. Specjalizacja nazywa się Zdrowe Życie. Na tą specjalizację samorząd województwa przeznacza ponad czterysta milionów złotych. To są ogromne pieniądze. I na co są to pieniądze? Na właśnie między innymi działalność uzdrowiskową. I działalność uzdrowiskową, która będzie skierowana do tych miast, które mają świetną bazę hotelową. A my, jako Mrągowo, mamy świetną bazę hotelową. Mamy też tereny pomiędzy dwoma jeziorami, na których było położone dawne uzdrowisko. I zobaczycie Państwo, że w tym kierunku będziemy szli i już idziemy, bo już wstępne badania są zrobione, tak jak mówiłem przy pierwszym spotkaniu prawdopodobnie odnośnie stwierdzenia borowin. Zostały stwierdzone przez naukowców. Teraz pomalutku docieramy do momentu wyznaczenia stref. No i pomalutku, pomalutku, na pewno dużo szybciej niż inne miejscowości w Polsce, taka działalność uzdrowiskowa w Mrągowie zostanie uruchomiona. Co to spowoduje? Myślę, że wszyscy się nie tylko domyślamy, ale i wiemy. Spowoduje to, że w końcu miasto Mrągowo nie będzie żyło tylko przez kilka miesięcy w roku, ale przez cały rok, bo rzeczywiście Mrągowo to jest jednak marka. Trochę była zakurzona, ale rzeczywiście my odkurzymy tą markę i tutaj będziemy przyciągać tysiące, tak, tak naprawdę dziesiątki tysięcy turystów, nie tylko z Polski, ale i z całej Europy, bo potencjał jest ogromny. A więc tutaj mm, naprawdę jesteśmy, oczywiście to są lata, tak? To są lata, zanim takie uzdrowisko powstanie po, poprzez e, wybudowanie tężni. Zresztą już pierwszy etap, można powiedzieć, mamy wykonany, bo mamy e, park, o ten park, o którym mówiłem, jak jedziemy na Kętrzyn po prawej stronie, to także, e, ta, także ta inwestycja będzie wykorzystana pod kątem przyszłego uzdrowiska. Fantastyczne ścieżki i piesze, i rowerowe, i możliwość odpoczynku w parku, który do tej pory był zaniedbany.
A, tutaj mam takie pytanie, a więc jeżeli chodzi o kwestie uzdrowiskowe, okazuje się strzał w dziesiątkę. Znowu, strzał w dziesiątkę, są na to ogromne pieniądze z samorządu województwa, będziemy o te pieniądze walczyć, nie tylko poprzez pozyskanie środków norweskich, ale też poprzez pozyskanie tych środków, które są w dyspozycji Urzędu Marszałkowskiego, który będzie jakby pośrednikiem w zdobywaniu tych środków. A więc okazuje się, że jesteśmy bardzo, bardzo blisko uzdrowiska. Tu mam kilka pytań, które zostały skierowane do mnie, co z kamienicą na rogu Królewieckiej i Żeromskiego, która popada w ruinę, czy jest możliwość, by miasto przejęło w ramach konserwatora zabytków od właściciela. A my oczywiście czynimy takie starania. Ktoś powie, a jakie to są starania? No, tam naprawdę kwestie właścicielskie zmieniają się jak w kalejdoskopie i jest od kilku miesięcy bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, nowy właściciel, z którymi, z którym oczywiście próbujemy się kontaktować. Jest to bardzo trudne, bo my nie jesteśmy w stanie zmusić prywatnego, prywatny podmiot do tego, by zadbał o tę kamienicę, ale oczywiście informujemy organy, które powinny się tym zająć. Takim organem jest oczywiście, jak się wszyscy domyślamy, Powiatowy <clears throat> Inspektorat, Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego i, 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 i ta instytucja wie o fatalnym, o fatalnej, mm, o tym, jak fatalnie wygląda ten budynek, a więc robimy, co możemy. Ja rzeczywiście rozważam taką możliwość, oczywiście ja to, to nie Stanisław Bułajewski, ale całe miasto, radni, czy rzeczywiście nie wystąpić do właściciela, bo miasto by sobie oczywiście z tym poradziło, radzi sobie z dużymi, dużo większymi problemami, a więc gdyby było właścicielem, to bardzo mądra podpowiedź, że gdyby miasto było właścicielem, to można byłoby faktycznie tą ruinę doprowadzić do stanu używalności, ewentualnie podjąć inne działania zgodnie z tym, co zasugerowałby nam konserwator zabytków. A więc no, w momencie, kiedy otrzymamy informację, bo ja pójdę tym tropem, bo próbujemy właśnie w taki sposób postępować, pójdę tym tropem, by zorientować się, jaka kwota zadowalałaby właściciela tej nieruchomości, jeżeli to będzie kwota, która będzie no, rzeczywiście do przełknięcia dla nas, no to, to ja z taką inicjatywą wtedy wystąpię do radnych i, i być może faktycznie ten zakup byłby, znaczy na pewno byłby najlepszym rozwiązaniem, ale właśnie ta kwota.
Jeszcze jedno pytanie, kiedy remont ulicy Krótkiej?
Właśnie, jeszcze jest pytanie, kiedy remont ulicy Krótkiej. My tą ulicę realizujemy w trybie zaprojektuj i wybuduj. Najważniejsze jest to, że mamy pieniądze na tę ulicę, a więc tu już nic nam nie przeszkodzi w wykonaniu modernizacji tej ulicy, która była porażką tego miasta od, jak mówili mieszkańcy, pięćdziesięciu lat. Wstyd, po prostu wstyd, jak wjeżdżamy do Mrągowa od strony Pisza i pierwszy sklep, tak, wiele osób tam zajeżdża i tak naprawdę jakbyśmy wjeżdżali na planetę Mars. I rzeczywiście tam czekamy jeszcze na podpisanie umowy z wojewodą na dofinansowanie. To jest oczywiście już pewne i w momencie, kiedy ta umowa będzie podpisana, rozpisujemy jakby przetarg na wykonanie projektu i wykonanie tej inwestycji. I oczywiście mało prawdopodobne, by ona była wykonana w tym roku, ale naprawdę uspokajam wszystkich, że ta droga będzie zrobiona. Zresztą to jest inwestycja wieloletnia, tak? Znaczy dwuletnia, tak żeby już nie przestraszyć Państwa, że dziesięć lat będziemy tą drogę robić, ale wieloletnia, a więc myślę, że w następnym roku ulica Krótka zostanie, no, o, zostanie oddana, oddana do użytku. No dużo, tak jak powiedziałem, dużo się dzieje. Teraz składamy następne wnioski, aby nie zapeszyć, no bo rzeczywiście na te drogi pozyskujemy bardzo duże pieniążki. Jak na razie ze stuprocentową skutecznością, bo wszystkie wnioski, które złożyliśmy na drogi, na te drogi dostaliśmy dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. Teraz będziemy walczyć o pieniądze na drugi etap ulicy Żołnierskiej i na Zatorze. Być może, być może uda nam się za jednym zamachem, ale to tak jak mówię, być może będziemy o to walczyć, zobaczymy, na ile nam starczy sił i środków, żeby Zatorze dokończyć nie poprzez trzy następne etapy, ale w ramach jednego etapu zrobić trzy etapy. Jest pewna szansa na to, ale na razie nie chcę zapeszać. No i właśnie ulica Żołnierska, która, gdzie został ogłoszony teraz drugi przetarg na pierwszy etap ulicy Żołnierskiej. Myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch będzie rozstrzygnięcie i na przełomie tego i następnego roku ten pierwszy etap będzie zrealizowany, a w zanadrzu mamy drugi etap ulicy Żołnierskiej, a więc też mieszkańcy, którzy czekali na remont dwadzieścia trzydzieści lat, okazuje się, że można będzie go wykonać w ciągu dwóch, trzech lat i to, to, to też jest, myślę, że świetna informacja. Tutaj my publikujemy oczywiście na, na gorąco i, i bardzo systematycznie te wszystkie informacje, co nam się udało zrobić w naszym mieście. Oczywiście dużo się jeszcze nie udało. Ja nie wpadam w samozachwyt, tak, że wszystko jest cudownie, wspaniale i, i, i wszystko jest ekstra, bo nie jest, ale naprawdę, jeżeli ktoś realnie, obiektywnie patrzy na to, co się dzieje w Mrągowie, to rzeczywiście robimy to pięć razy szybciej co najmniej niż działo się to poprzednio. No i co? No może myślę, że, że dosyć już tego mojego gadania. Ja zapraszam naprawdę do takiego bezpośredniego kontaktu. Być może Państwo w swoich takich gronach osób będziecie chcieli zorganizować jakieś spotkanie ze mną. Ja jestem do dyspozycji. Będzie pięć osób, dziesięć, piętnaście, czy jakieś spotkanie w mieszkaniu, czy w jakimś, w jakiejś siedzibie organizacji, która funkcjonuje w naszym mieście. No ja jestem do dyspozycji. Wczoraj też była taka spora debata w M C A L-u na temat schroniska dla bezdomnych zwierząt. Tam też dużo fajnych pomysłów padło i też będziemy to naprawiać. Coś, co nie było możliwe od dwudziestu lat, okazuje się, że jest możliwe, żeby polepszyć los zwierzaków. Ja nie oceniam, czy ten los w tamtym schronisku jest bardzo zły, czy zły, czy dobry, bo tak naprawdę nie o to chodzi, ale fajna wczoraj dyskusja, fajna rozmowa i myślę, że też niedługo będą fajne decyzje do zakomunikowania dla osób, które kochają zwierzęta, a myślę, że wszyscy należymy do tych osób, których los też psiaków, kotów jest ważny. No, a więc no tyle, myślę, że tyle. Bardzo dziękuję za, za taką, chociaż nie widzę, jaka jest frekwencja, ale mam nadzieję, że Państwo będziecie udostępniać ten film z, z rozmowy, może nie rozmowy, takiego monologu ze mną. Myślę, że następne spotkanie spróbujemy zrobić takie bardziej interaktywne. Też Państwo macie jakieś pomysły, to prowokujcie mnie do, do różnych innych form komunikacji z mieszkańcami, bo ja rozumiem, każdy ma swoją pracę, każdy ma swoje obowiązki, rodzinę i, i, i ciężko jest jakby obserwować, co się dzieje na sesji, czy, czy, czy dzwonić do mnie, tak, czy rozmawiać w inny sposób, ale naprawdę jestem osobą, już nie chcę siebie zachwalać, bo to nie o to chodzi, ale bardzo otwartą, mówię, lubiącą ludzi, lubiącą pomagać, mówię do tego stopnia, że faktycznie od półtora roku to śpię po trzy cztery godziny i, i tak naprawdę cały czas myślę, co jeszcze można byłoby zrobić, żeby Mrągowo się fajnie rozwijało, a wiem, że jest jeszcze dużo, dużo do, do zrobienia, ale dziękuję.
Panie burmistrzu, jeszcze pan pyta o drogę w Wólce Baranowskiej, no ale to nie są granice administracyjne Mrągowa, tylko gmina Mrągowa, więc odsyłamy do
Tak? Tak, gmina Mrągowo, to tutaj prosiłbym, żeby zwrócić się do wójta gminy Mrągowo, tak, Wólka Baranowska.
Wólka Baranowska.
My też ze swojej strony przekażemy wójtowi też to pytanie i myślę, że w miarę szybko będzie odpowiedź. Jeszcze raz wielkie dzięki, że Państwo wytrzymali ze mną, przynajmniej pewna część. I do zobaczenia następnym razem. Dziękuję bardzo.